Znowu wróciliśmy do rejonu kijowskiego, czyli dzielnicy kijowskiej. Tutaj jest już taka okolica, gdzie właściwie no, widać oznaki normalnego życia. Autobusy, autobusy. No ale widać, że to no, nie jest do końca bezpieczne. Tutaj właśnie mam przed sobą ślady po uderzeniu pocisku. Ta ściana jest w znacznym stopniu zniszczona. Także jakieś odłamki uderzyły w tę część, w drugi sąsiedni budynek. No a tutaj przed nami widzimy plac zabaw dla dzieci. Przypuszczam, żeby ktoś pozwolił dzieciom bawić się. No taka jest sytuacja. Tu obok nas działa jakiś sklep. No, przede mną widać dworzec, doniecki dworzec kolejowy. No, ale pociągi, o ile wiem, w tej chwili nie jeżdżą. No tak to wygląda. No, ludzie żyją, ale no właściwie w każdej chwili może ich spotkać nieszczęście. Bo w każdej chwili pocisk może uderzyć. No, są to no, ewidentne dowody, że pociski padają właśnie po prostu w zamieszkałe rejony miasta.